Nowy trend na instagramowe selfie. Selfie stety lub niestety wciąż żywe i wciąż trwa jego ewolucja. Czas selfie z kija już dawno minął. Szybko skończyła się też moda na followme selfie. Najnowszy trend, praktykowany na szczęście głównie przez panie, to zdjęcie, na którym należy odpowiednio zgiąć nogę, prezentując zagięcie pomiędzy górną częścią uda i brzuchem. Jak to zrobić? Najlepiej wbić się w skąpy kostium kąpielowy lub praktycznie się rozebrać. Kardashian, Beyonce czy Rihanna już dawno podchwyciły nową modę. Ale czy nie jest to po prostu kolejny pretekst, by pokazać, jak seksowne jesteście? Czy rzeczywiście chodzi tu o tylko jedną część ciała? Oceńcie sami.